Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyblocka na serwerze mineplay kropka p l. Słuchajcie, zaczął się event halloweenowy, także w dzisiejszym odcinku ja sobie delikatnie omówię ten event, pokażę wam ogólnie, co się tutaj właśnie dzieje na serwerze. E, poza tym ogólnie zacząłem nowy projekt na wyspie, e, jeszcze go zapewne nie widzieliście, no chyba że właśnie na mojej wyspie już do tej pory byliście od właśnie poprzedniego filmu. E, za chwileczkę wam oczywiście o wszystkim opowiem. Jak widzicie, po prawej stronie na moim koncie aż sto trzydzieści pięć milionów gemów. Jak do tego doszło? Sprzedałem kilof sześć pięć pięć i to nie raz, a dwa razy chyba właśnie aż ten kilof sprzedałem i kolejny kilof właśnie również sprzedaję jutro. Także no już teraz mam tyle gemów, że raczej nawet do końca edycji mi ich nie zabraknie, no bo nawet nie wiem w sumie, w jaki sposób mam je wydać, no chyba że na jakieś tam właśnie netherite upgrade'y i tak dalej. Ogólnie tak, wieżowiec ma aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pięter i parter, ale chciałbym, żeby ten wieżowiec miał pięter jeszcze co najmniej pięć, a chciałbym nawet sześć albo siedem, żeby był całkiem wysoki. E, ogólnie na każdej edycji do tej pory robiłem jakiś właśnie wieżowiec, także teraz będzie tak samo, e, tylko delikatnie go zrobiłem w tym roku większy, jeżeli chodzi o średnicę, no ponieważ ostatnio on był jednak taki malutki, ale tym razem jest on właśnie tutaj, e, delikatnie większy. Na razie jeżeli chodzi o dolne piętro, no to tutaj za bardzo w sumie jeszcze nic nie ma. Możecie napisać w komentarzach, co właśnie mogę na dolnym piętrze zrobić, e, ale zaczynając od pierwszego piętra mamy las, bo ogólnie motywem przewodnim tego całego wieżowca jest ta plansza, którą widzicie tutaj. Czyli zapamiętajcie sobie w tym momencie wszystkie położenia, zapamiętajcie sobie, gdzie właśnie stoją wszystkie drzewa, jak wygląda ścieżka. Przechodzimy na drugie piętro, na drugim piętrze mamy podobną sytuację, tyle że mamy ją odbitą po prostu, e, właśnie, no po prostu, e, do góry nogami mamy właśnie te wszystkie drzewa, na dole mamy właśnie, e, niebo i wszystkie drzewa są właśnie na górze. Na trzecim piętrze mamy ten sam las, który jest na dole, ale w delikatnie innej wersji, dlatego że tutaj, jak widzicie, e, mamy to no w normalnej wersji, a tutaj mamy to w wersji odwróconej, czyli że pnie są zrobione właśnie z, e, liści, a liście są zrobione z właśnie drzewa. E, Poza tym ścieżka jest zrobiona z trawy, a trawa jest zrobiona ze ścieżki, także taka odwrotowa akcja. Na czwartym piętrze mamy biom netherowy, no też ścieżka oczywiście się zgadza, drzewa też mniej więcej się swoim ustawieniem zgadzają. Dalej mamy właśnie wełnę, jak widzicie, e, czyli po prostu to wszystko zbudowane z, e, wełny, no bardzo fajne w ogóle moim zdaniem, bardzo ładnie to wygląda. E, mamy tutaj również, jak widzicie, biom śnieżny, tak samo również właśnie wszystko jest ułożone. Dalej mamy biom redstone'owy, w sensie taki bardziej las redstone'owy, jak widzicie ścieżka, wszystko jest dalej tak samo, drzewa są tak samo ustawione. Idziemy dalej, oczywiście wszystko dalej tak samo ustawione, mamy tymczasem biom tutaj, jak widzicie, wiśniowy. E, chyba jeden z moich ulubionych, dlatego że naprawdę ładnie właśnie, e, schludnie to wszystko wygląda. I lecimy na, jak na razie, ostatnie piętro, ale mówię, że tych pięter będzie dużo więcej. I mamy tutaj właśnie, jak widzicie, biom taki oto przepiękny, e, pustynny, też jak widzicie te drzewa są wszystkie w tym samym miejscu i tak dalej. Także no podsumowując ten wieżowiec, to jest ogólnie To, co jest na pierwszym piętrze, jest powielone kilka razy, tyle że po prostu w innej swojej wersji. Na dole mamy siedemdziesiątą drugą kratkę, zobaczymy właśnie, jak to aktualnie prezentuje się na górze. No obstawiam właśnie, że z pięćdziesiąt kratek, no może nawet delikatnie więcej, jak widzicie. No sześćdziesiąt kratek ma, jak widzicie, aktualnie ten wieżowiec, ale właśnie chciałbym, żeby był on jeszcze o wiele, o wiele większy. Tutaj już się nic nie zmieniło, tu właśnie wszystko jest tak, jak właśnie było. Tymczasem przechodzimy do najważniejszej części, czyli do omówienia eventu halloweenowego. Słuchajcie, event halloweenowy rozpoczął się wczoraj, czyli w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego o godzinie piętnastej zero zero, czyli aktualnie jak ja to nagrywam, to jest w ogóle dwudziesta pierwsza. Ja rzadko nagrywam o dwudziestej pierwszej, ale dzisiaj wyjątkowo sobota, dwudziesty szósty, godzina dwudziesta pierwsza. Jest wydana ranga eventowa, czyli ranga duch i ona daje e, uprawnienia dodatkowe, jeżeli chodzi o event, ale również jeżeli macie taką rangę duch, to również macie uprawnienia waszej rangi, którą mieliście właśnie przedtem. Co dodaje ta właśnie aktualizacja, ten właśnie event na serwerze? Ogólnie e, mamy tutaj właśnie, jak widzicie, takiego N P C ta na spawnie, na którym jest napisane event, strefa halloweenowa i prawy przycisk. Słuchajcie, został dodany ogólnie nowy przedmiot, który nazywa się Pakt z Diabłem, taki właśnie customowy przedmiot i tego przedmiotu używa się do wchodzenia na strefę halloweenową, czyli właśnie ten przedmiot to jest taka jakby przepustka jednorazowa właśnie na tamtą strefę. Jak się kraftuje właśnie taki przedmiot? Potrzebujecie jednej carved dyni, jeżeli nie wiecie, jak właśnie taką carved dynię pozyskać, to już wam właśnie pokazuję. Bierzecie sobie właśnie jakieś tam nożyczki, ja mam te swoje, pyk, klikamy i dostajemy właśnie cztery e, nasionka i poza tym dostajemy właśnie e, taką, jak widzicie tutaj, ostrzyżoną dynię. No taką jakby, wiecie, wyciętą dynię. Teraz uwaga, jeżeli mamy już właśnie naszą dynię, to jeszcze jedną z rzeczy, którą właśnie potrzebujemy do tego przepisu, do właśnie skraftowania naszego paktu, będzie papier. Oczywiście y, kraftujemy go w ten sposób i tego papieru potrzebujemy osiem, żeby stworzyć jakby jeden przedmiot. I w tym momencie układamy to właśnie w naszym craftingu w ten sposób. Możecie sobie to właśnie zapamiętać albo zrobić screena, albo cokolwiek, nie wiem, zatrzymać wideo, jeżeli również właśnie chcecie sobie to skraftować, ponieważ również chcecie wejść sobie na właśnie tą strefę. I otrzymujemy, jak widzicie, pakt z diabłem. Ten przedmiot umożliwia wejście do strefy halloweenowej. Pyk, klikamy, proszę bardzo, odbieramy to normalnie do ekwipunku. I w tym momencie, jak widzicie, idziemy sobie już normalnie na spawna. Jak widzicie, ja tych przedmiotów sobie już skraftowałem delikatnie więcej, żeby właśnie je mieć na później, ponieważ no, jeżeli wejdziemy raz, to potem jeżeli wyjdziemy i znowu chcemy wejść, to znowu właśnie tego przedmiotu użyć musimy. Pyk, w takim razie wam pokazuję, pyk, klikamy i wchodzimy do strefy eventowej. Co ciekawe, również mamy godzinę otwarcia tej strefy, czyli w tygodniu od piętnastej do dwudziestej drugiej, zrozumiałe, ponieważ jest właśnie rok szkolny, również niektóre osoby pracują i tak dalej, i tak dalej, a w weekendy od dziesiątej również do dwudziestej drugiej, czyli delikatnie wcześniej już właśnie można wbijać. Yy, szczerze, w weekendy zrobiłbym to do dwudziestej trzeciej albo nawet do północy, żeby właśnie każdy na spokojnie mógł sobie właśnie yy, w weekend tutaj wbić. Jeżeli chodzi o strefę halloweenową, to naprawdę moim zdaniem brawa wielkie dla budowniczych, możecie napisać G Z w komentarzach albo cokolwiek, ponieważ strefa halloweenowa moim zdaniem jest ładna. W sensie, ogólnie podoba mi się ten resp, Cała również mapa mi się podoba, pokażę wam to może w sumie bez Night Vision, ponieważ bez Night Vision to jest właśnie jeszcze taki właśnie fajniejszy klimacik. Ogólnie tutaj jak widzicie jest P V P, ale itemy właśnie nie wypadają z ekwipunków. No i ogólnie jaki jest cel tej całej strefy halloweenowej? Ogólnie na strefie halloweenowej w niektórych miejscach respią się główki. Za chwileczkę może właśnie znajdę jakąś główkę. O, proszę bardzo, takie właśnie główki. Jeżeli klikniemy sobie na tą główkę, to właśnie jest jakaś tam szansa, chyba jest to pięćdziesiąt procent, aczkolwiek nie jestem pewien, nie jest to właśnie nic oficjalnego, możecie się właśnie zapytać kogoś z rangą pomocnika albo właśnie e, kogoś, kto po prostu wie, jakie te szanse są, ale z właśnie z niektórych tych główek lecą wam po kliknięciu prawym przyciskiem taki przedmiot jak słodycze. Słodycze wyglądają w ten sposób, ja już właśnie mam ich czternaście. E, no i jak widzicie lecą wam właśnie takie przedmioty, no i te przedmioty możemy zbierać. Jeżeli chodzi o podnoszenie główek z ziemi, to możemy ich zebrać maksymalnie dziesięć dziennie. W sensie, jeżeli podniesiemy właśnie z ziemi dziesięć słodyczy dziennie, to już kolejne dziesięć możemy dopiero następnego dnia podnieść. I teraz słuchajcie, do czego te słodycze się przydają i w ogóle jeszcze jakie są inne metody, ponieważ są również inne metody zdobywania tych słodyczy. To nie jest tylko właśnie szukanie na ziemi i właśnie e, odbieranie, klikanie na takie główki, ale również respią się tutaj eventowe moby, które możliwe, że za chwileczkę wam pokażę, jeżeli właśnie je znajdę. E, tutaj aktualnie żadnych eventowych mobów za bardzo nie widzę. O, proszę bardzo, jak widzicie, mamy tutaj właśnie moba eventowego i te moby właśnie się randomowo w niektórych miejscach respią. I po zabiciu takiego moba, który ma na przykład tam, nie wiem, piętnaście albo dwadzieścia albo trzydzieści serduszek, możliwe jest właśnie również to, że wam wypadnie właśnie kolejna główka, czyli jakby kolejne słodycze. I właśnie z zabijania mobów nie ma żadnego limitu właśnie zbierania tych słodyczy, także takie moby możecie również właśnie zabijać. Co więcej, o pełnych godzinach y, od piętnastej trzydzieści i tak dalej co godzinę, czyli o szesnastej trzydzieści, siedemnastej trzydzieści i tak dalej. O tych godzinach respią się tutaj właśnie na naszej mapie mini-bossy. Rozpiska tych mini-bossów ogólnie jest tam właśnie na respie, za chwileczkę wam może również właśnie ją pokażę. I ogólnie jeżeli chodzi o te mini-bossy, to również z nich można pozyskać właśnie te oto główki eventowe, czyli właśnie te oto słodycze. Wbijamy na respa i teraz słuchajcie, jeszcze wam powiem o randze eventowej. Jeżeli chcecie właśnie sobie taką rangę zakupić, to proszę bardzo, dziewięć złotych, no dziesięć złotych ogólnie w zaokrągleniu. E, właśnie taka ranga kosztuje na trzydzieści dni, ponieważ to jest tylko ranga eventowa. I ona daje tylko i wyłącznie przywileje związane z właśnie tą strefą, czyli poza tą strefą ona za bardzo nic nie daje, poza oczywiście ładnym, pięknym prefiksem na czacie. Ten prefiks ogólnie tak specjalnie został zrobiony, że to jakby nie jest oddzielna ranga, tylko jakby, no wiecie o co chodzi, widzicie, po prostu nie wiem do końca jak to wytłumaczyć, ale jak widzicie na, na tabie, na liście graczy widzicie właśnie co się dzieje, że te niki właśnie są tak porozrzucane, nie są uporządkowane jak właśnie inne rangi. I ta eventowa ranga daje wam oczywiście dwa razy większy drop słodyczy, czyli zamiast jednego słodycza na przykład właśnie z ziemi podnosicie sobie dwa. E, dwa razy tańsze klucze halloweenowe i darmowe wejście do strefy Halloween, czyli nie potrzebujecie właśnie tamtych przedmiotów do wejścia jakby do środka. Czym jest skrzynia halloweenowa? Skrzynia halloweenowa To jest odkąd ja tutaj gram, czyli od roku ponad, od ponad roku. Jest to najpotężniejsza kurcze pieczone skrzynia, jaka do tej pory była, jakiej byłem świadkiem, ponieważ no prawdopodobnie kiedyś były jeszcze mocniejsze rzeczy na tym serwerze, ale ta skrzynia to jest kompletna miazga. Kosztuje ona co prawda dwieście słodyczy, bardzo dużo z rangą, jest to właśnie pięćdziesiąt procent mniejsza liczba, czyli sto słodyczy. Aczkolwiek za chwileczkę wam pokażę, co tu się dzieje. Uwaga, czy jesteście gotowi? Raz, dwa, trzy. Od samego początku mamy oczywiście nagrody, jeżeli chodzi o gemy. No sto tysięcy dwieście pięćdziesiąt to jest, nie ukrywam, bardzo mało jak za taką ilość słodyczy. Ale potem się zaczyna. Mamy straszaka. To jest specjalna broń właśnie eventowa. Mamy booster sprzedaży, czyli coś, co prawdopodobnie właśnie wam podbija cenę sprzedaży właśnie w sklepie danych przedmiotów o dwa razy. Poza tym mamy Sellwanda na sto użyć, no to nie jest aż tak bardzo fajna rzecz, ale on jest również pomnożony razy dwa, czyli jakby on po prostu również podwaja waszą właśnie sprzedaż. E, mamy dalej klucze halloweenowe, czyli do tej samej skrzyni. I teraz coś, czego jeszcze właśnie nie widziałem nigdy na tym serwerze, czyli vouchery faktyczne na rangi e, V I P i M V I P. No ogólnie są to vouchery fizyczne, czyli takie, które właśnie możemy wziąć do ręki, bo na przykład vouchery w formie kodów ja wam często rozdaję na live'ach, po prostu, bo mam rangę media, tak, i rozdaję właśnie dla was, dla moich widzów właśnie jakieś takie vouchery na rangi na live'ach, ale tutaj właśnie jak widzicie również coś nowego. Mamy również ulepszenie rozmiaru wyspy, całkiem również fajna rzecz, jeżeli właśnie to ulepszenie jest drogie. No i się, widzowie, zaczyna. Diabelski kilof Efficiency dziesięć, Fortunka sześć. Najpotężniejszy kilof do tej pory, jaki jest możliwy na serwerze, najmocniejszy. Poza tym mamy to samo z mieczem, ostrość dziesiątka, elytra, niezniszczalność pięć, naprawa. No to jeszcze nawet nie jest aż takie fajne, ale też całkiem spoko. No i zbroja z enchantem Protection osiem, czyli również naprawdę bardzo, ale to bardzo mocny enchant. No i taka jest właśnie zaleta tych słodyczy i właśnie zbierania tych słodyczy. Ale jeżeli wam się nie uda uzbierać aż dwustu właśnie tych wszystkich słodyczy, no to również możecie skorzystać z takiej opcji jak wzięcie tych słodyczy do ręki po prostu. I za chwileczkę wam pokażę, jak te słodycze można użyć. Może otworzę je sobie gdzieś tutaj. Bierzecie sobie właśnie takie główki z tymi słodyczami i możemy je natychmiastowo wymienić sobie na jakąś nagrodę. Pokażę wam mniej więcej, o co chodzi. Klikamy sobie prawy przycisk myszy i w tym momencie tutaj wam się wyświetla nagroda, którą jest jakby potencjalna nagroda, którą możecie otrzymać właśnie za zużycie tego słodycza, bo już właśnie jak widzicie, ten słodycz sobie zużyliście. No i teraz, uwaga, cały haczyk polega na tym, że możecie sobie oczywiście tą nagrodę odebrać. No ale szczerze, za jednego słodycza, jak niektóre osoby nawet za niego oferują milion gemów, no to trzydzieści dwie marchewki to nic fajnego. Dlatego również powstała możliwość przerolowania, jakby ponownego wylosowania naszego przedmiotu za pięćset gemów. Tylko że oczywiście wyjątek jest taki, że ta cena za właśnie przelosowanie, za przetasowanie przedmiotu wzrasta za każdym kliknięciem właśnie tego przycisku. Czyli ok, mamy trzydzieści dwie marchewki, klikam sobie właśnie przetasowanie i dostajemy kilo pięć trzy trzy. Niby spoko, ale ja chciałbym coś jeszcze właśnie fajniejszego, także klikam jeszcze raz za tysiąc gemów, dostaję buty pięć pięć.
Solidna nagroda, więc ja sobie właśnie je odbieram i mam buty, jak widzicie, pięć pięć. I mi się wydaje, że otworzymy sobie właśnie, no tak siedem sześć właśnie, żeby jeszcze mi delikatnie tam właśnie zostało, bo raczej nie będę zbierał na ten klucz. No ale może sobie właśnie kilka takich właśnie słodyczy otworzę. Mamy miecz szóstka i to jest zarąbiste, ja to od razu biorę. Otwieramy dalej, siekiera pięć, przeroluję sobie to właśnie wszystko, to kosztuje właśnie pięćset. No dynie, no to przerolowanie i mamy beacon. I ja sobie właśnie beacon odbieram. Proszę bardzo, mamy znowu dynię. Mamy klatę pięć pięć, super, odbieramy dalej, otwieramy beacon. Przeroluję, bo beacon już mam. Wind Charge, nie wiem co to jest szczerze, bo to jest coś z nowej wersji, ja nie mam, ja jestem właśnie na starej wersji, więc to przeroluję. Zaraz się okaże, że to coś było dobrego. No jak widzicie, teraz coraz drożej, cztery tysiące. No dobra, bierzemy w takim razie jednak ten beacon, żeby właśnie jeszcze więcej gemów nie stracić. I jeszcze co innego, trzy, jeszcze! O, lampion, przedmiot kolekcjonerski, to jest w ogóle ciekawe, to jest też właśnie nowy przedmiot wprowadzony. I to jest właśnie jakby zupełnie nowa rzecz, z którą nic nie możecie zrobić, ale jest to ekskluzywny przedmiot kolekcjonerski. Czyli wydałem na niego no na pewno kilkanaście tysięcy przez te przerolowanie i tak dalej, ale taki lampion mam i on jest całkiem sporo warty i w ogóle to jest fajny przedmiot. Jeszcze mi się wydaje, że dwa razy sobie klikniemy. Magiczna motyka już mam, więc nie chcę, Sell Wand nie chcę, dynię nie chcę. Kle-, ten, nie klata, tylko hełmik pięć pięć, super, biorę i mi się wydaje, że jeszcze raz sobie naciśniemy. Yy, mamy tutaj siekierkę pięć, to nie, Wind Charge, nie wiem co to jest, możecie mi napisać w komentarzach, ponieważ ja sam do końca się nie orientuję. Mamy StatTrak na zabójstwa i zobaczcie, wydałem na niego piętnaście tysięcy chyba najwięcej, no gdzieś coś mniej więcej piętnaście, chyba pięćset. Także jak widzicie, mega się opłaca zdobywać te słodycze, ponieważ naprawdę mega fajne rzeczy możecie właśnie zdobywać. Mi się wydaje, że jeszcze raz sobie klikniemy tak właśnie na zachętę, żeby właśnie pięć jeszcze mi zostało. Siekiera to nie chcę i spodnie, czyli cały secik pięć pięć se właśnie dokończę. Proszę bardzo, no i mamy właśnie całkiem sporo właśnie zdobyczy, przynajmniej z tych kilku słodyczy, ale nawet se ładnie tutaj zrymowałem, jak widzicie. Zapraszam was na event halloweenowy, jeszcze nie wiem ile on potrwa, ale skoro rangi są sprzedawane na miesiąc, no to prawdopodobnie jeszcze przez co najmniej miesiąc ten właśnie, e, event potrwa. Dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!